Żelkowe kontra prawdziwe jedzenie. W dzisiejszym odcinku Farell oraz dżejdżejka będą rywalizować w konkurencjach, które przygotowałam. Osoba, która wygra pojedynek, będzie miała możliwość wyboru, czy woli zjeść jedzenie żelkowe, czy normalne. Jeżeli kochacie żelki tak samo jak my, to zostawcie teraz łapkę w górę.
No i naciśnijcie suba z dzwoneczkiem, bo jest nowa animacja subskrypcji. Żelkowa, nie ściemniam.
Zaczynajmy! Pierwsza konkurencja, szczęka krokodyla. Tutaj chyba za wiele nie muszę tłumaczyć. Jeżeli wciśniecie złego zęba, krokodyl was zjada, stracicie palca i przegrywacie. Świetnie, moje ulubione.
Ja pamiętam dobrze tą gierkę.
Powodzenia. Dzięki.
Panie przodem.
Nie, nienawidzę tej gierki.
Można skusić za pierwszym, wiecie o tym.
Co jest?
Nie wierzę! Nie wierzę! Przerżnęłaś na dzień dobry!
W życiu bym się tego nie spodziewała.
Mogę dać ci rewanż.
Dawaj. Ale już tak dla sportu.
Patrzcie. Patrzcie, jak się wygrywa, nie? No i tak już przegrałaś. No dobra, to teraz ja pierwszy.
<laughs>
Na dwadzieścia tysięcy łapek na te zęby zamontuję pineski i zagramy.
Tak, i co jeszcze?
Tak! Zostawcie. Z Justyną zagramy i też za pierwszym przegra.
Nie no, Krystian!
Ja po kolei gram.
<laughs>
No i co teraz? Po środku.
Krystian!
Jest!
<laughs> Dwa zostały!
Żartujesz sobie!
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Widzowie, łapka w górę, bo wygrywam. Jest! Jest dominacja genetyczna! Rozumiesz to? Jestem najlepszy w krokodyle.
<laughs> Uciekłam.
Idziemy wybierać.
Wygrałeś, masz prawo wyboru.
Odkrywamy. Trzy, dwa, jeden. Ho, ho, ho!
Wow! Co jest? Jaki wielki...
No właśnie, właśnie, właśnie.
Ej, ja wcale się nie czuję poszkodowana. Taki wielki kawałek arbuza?
A czy widziałaś kiedyś taki wielki kawałek arbuza żelki?
Nie. Spróbuj go ugryźć. Ale nie tą stroną! Wszyscy teraz...
Co?
To jest niesatysfakcjonujące, musisz ugryźć. To jest niekomfortowe, musisz...
Ale to ja jestem! Nie wiesz, że ja zawsze wszystko robię na odwrót?
Chyba nie zazdroszczę. Nie bolą cię zęby?
Nie, ale będę mlaskał.
A smakuje jak arbuz?
Smakuje jak arbuz, naprawdę. To zgryza? Ale gryzka.
Okej.
Ciągnij! Ciągnie? Dawaj! Jedynki ci wyrwę czy nie?
Okay.
I tyle ci wystarczy.
Mmm.
Dobry, nie? Dopiero później nabiera smaku.
No. Mmm.
Mhm.
Trochę jak arbuzowy płyn do naczyń.
Zapolujmy na arbuza. Nie, nie, za skórkę.
Za skórkę i na pół?
Tak.
A, tylko nie moje palce!
O.
Wow, jak mięso, jakbyś steka kroił, nie?
Kebaba!
Kebab.
Turkish kebab, widzowie! Z ostrym czy czosnkowym?
Ha, moje! Ale ładnie pachnie. Mogłabym mieć takie perfumy. Chcę całe do buzi.
Mhm. Dobra.
Moje lepsze.
No wiem, na pewno.
Pamiętacie konkurencję z Oreo, którą musieliście trafić do buzi?
Pamiętamy.
Tutaj robicie to samo, tylko że z żelkiem. Kładziecie sobie żelka na czoło i bez użycia rąk musicie trafić do buzi.
Czy nie trafiłaś?
Przynajmniej się nie będzie kruszył.
<laughs> O właśnie, nie będzie leciał do oczu.
Oby to by się udało.
Dobra, powodzenia.
Powodzenia!
Lecimy!
Gumowe misie.
Start!
Lecimy.
Ej, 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 ej.
Nie, nie wyszło.
On się przykleił do... Kurde!
Nie wyszło. Można podrzucać, czy nie?
Chyba tak, nie? Bez użycia rąk po prostu. Dobra, to ja też tak spróbuję.
Żartujesz sobie!
Normalnie za pierwszym razem mi się udało!
Po co ja jej zdradziłem mój kurcze przepis na sukces?
<laughs> Żelek jest mój!
Okej, okej, twoja kolej. Wygrałaś.
Mój żelek.
Gratuluję.
Wybieram żelka.
To trzy, dwa, jeden.
O, co? Baby burger!
Mam lepsze.
O nie, to jest to jednak baby burger.
Nie no, masz baby żelkowy burger, tak?
Baby żelkowy burger!
Pewnie.
Ej, ale czekaj, czy on wygląda tak samo? Identycznie? Jeden do jeden?
No jeden do jeden jest.
Tak! Jest mięso, jest ser, jest sałata, jest sos.
Tak.
Ej, jeden do jeden faktycznie. A czy mogę go rozdzielić na części?
Cieka... Ty?
Mogę!
Możesz go rozebrać? Nie gadaj.
Tak! Jedna część, druga część, trzecia część, czwarta część, piąta część.
Mm.
Dobra, to teraz składamy jeszcze raz i gryziemy.
Ja swojego nie rozkładam, jest pyszny, ale ostry. Mm.
Mm, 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 mm,
Co, nie da się tego ugryźć? Zęby sobie urwiesz.
mm.
Ja już właśnie wiem, po co on został podzielony na części, że można było sobie właśnie go zjeść.
Rzuć.
Mhm. Czy ser smakuje serem? Odpowiedz nam i widzom.
Bułka na pewno nie. Ser też nie.
No ale czy jaki ma smak?
Neutralnej żelki. Takiej słodkiej, ale bez konkretnego smaku.
Czyli jak są na przykład takie te małe hamburgerki w plasticzkach, coś takiego podobnego?
Aha.
Mhm, to bez sensu.
Sałata też ma taki sam. Mięso też. A twój?
A u mnie o dziwo wszystko pyszne i wszystko miało inny smak. Komponowało się idealnie w jedną wielką ucztę kubków smakowych.
Fajnie.
Lecimy dalej.
Sprawdźmy teraz wasz refleks.
Ja jestem szybki.
Izuniu.
Bierzecie sobie żeleczka, kładziecie na dłoni, podrzucacie, łapiecie.
Aha.
O, to świetna konkurencja.
Ja wiem, dlaczego nie bierzesz udziału w tej konkurencji.
Dobra, mi się nie udało, spróbuję jeszcze raz.
Nawet coach nie umie tego zrobić.
O, właśnie tak.
O, dobra.
Jak w Squid Game, tylko tam było więcej.
No tak, tak, tak. Tam były... Tej osobie, której uda się trzy takie żelki podrzucić i złapać, wygrywa jako pierwsza.
Ale zaczynamy. Jedną łapiemy, dwie łapiemy i dopiero trzy.
Dokładnie tak.
Na trzy, cztery.
Trzy, dwa, jeden.
Raz.
Raz.
Dwa.
A, nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, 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 nie mogę mu dać. Dobra, tutaj się liczy spokój.
Nope. O, kurczę, nie wyszło.
Ja jeszcze dwóch nawet nie złapałam.
Źle się odkleiły od ręki.
Nope. Nie, no błagam!
Trzy!
No nie!
Let's go! Let's go!
Ja nawet dwóch nie zdążyłam.
Łap.
Od razu bym zginęła w Squid Game. Masz ten zaszczyt!
Dawaj. Raz, dwa, trzy.
Wow!
Wiesz co ja ci powiem?
Oddajesz mi żelka?
Tak, bo ten pączek wygląda przecudownie. Mhm. Ej! Ja myślałem, że będzie jeszcze nadziewany w środku.
A!
Czyli sam sobie podłożyłem nogę?
Nadzieja matką głupich.
Mhm.
A ja mam nadzieję, że to będzie smakowało jak prawdziwy donat.
<laughs> Mam nadzieję, że nie straci zębów. Nope. Łatwiej ci będzie przerzuć, nie da się?
Okej.
Ma chociaż jakiś smak, bo mój donat pyszny, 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 dziesięć na dziesięć.
A to takie piankowe żelki.
Czyli nie smakuje fajnym lukrem i posypką.
No niestety.
Mm.
No niestety. No niestety nie. I ciężko się gryzie. Ale pachnie donatem, zobacz.
Ej, faktycznie, no.
No, daj go rozciągniemy.
Zróbmy z niego ch- chrusta.
Faworka.
Faworka. Eee!
O, szybko się
Dobra, ten szybko się poddaje.
na porcję i teraz codziennie po kawałku.
Tak. Okej. Okay. <laughs> No masz to gryza.
Ej, oddawaj! Nie chcę.
Czas na ludzką jęgę.
O proszę.
Tego nie znałam.
To są ludziki.
Je jęgusie.
Tak. <laughs> Musicie z nich ułożyć wieżę. Komu pierwsza spadnie wieża, przegrywa.
Proste się wydaje, ale coś mi się wydaje, że te nóżki mogą...
Świetnie.
Podstawa już jest ułożona.
Podstawa ułożona i na tą podstawę układamy.
Tak, dokładnie.
Dobra, zaczynamy.
No to powodzenia.
Chcesz pierwsza?
Nie, bo chcę zobaczyć, <laughs> jak to ustawiasz.
Proszę. Na barana. <laughs> Chłop chłopowi na barana wskoczył.
Okej. W sensie, że to można w różnych pozycjach ustawiać?
Pewnie tak. Tak, żeby się nie wywróciło. Aha, od razu leci z gwiazdą w bok.
Wszystkie chwyty dozwolone.
Dobra, dobra, dobra.
Okej.
Ja się nie opieram o ten stół, bo to może być moją zgubą. Po co ja to gadam na głos?
Czekaj, tak krzywo go postawiłeś trochę, nie?
A to ty sobie postawiłaś krzywo ludzika.
Okej. I myślisz, że to jest takie fajne? I co?
O nie!
I co? Ale mogłem ten najłatwiejszy ruch właśnie zostawiłem. Pierwszy raz w to gram i nie myślę troszeczkę, no tak. Bokiem jeszcze go postaw.
No chcę ci utrudnić sprawę, no.
Patrzcie, jak ona to psuje. Ale, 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 ale
Tego się nie spodziewałam.
To są akrobaci!
zabawne. Ale zabawne, zobacz, lepiej teraz, mordo.
Nie wi...
<laughs> To jest zabawne, bo nie wiem, gdzie ty swojego postawisz, chyba mu na nogi. No.
<laughs> Powodzenia!
A ja mogę twojego też brać.
Ej, od... Nie, co?
Ale co?
Mojego.
Co, co?
Miałeś swoje. Rozwalisz.
Chyba śnisz. I co ty na to? Mordzia.
Zabieram ci Krystiana.
Odbijesz Krystiana, jak najbardziej, śmiało. On miał za szerokie nogi, dlatego nie używałem.
No, wszyscy mają takie same nogi, jakbyś chciał wiedzieć.
Krzywe nogi miał, nie gadaj. No nie no. No i dobra, męcz się teraz stawiaj gdzieś coś na głowie.
Masz więcej ludzików?
Nie no, teraz rozbieramy i stawiamy dalej. I co, ustawisz normalnie sobie tak hop siup? Ja teraz nie mogę dotykać tego ludzika, co ty postawiłaś, dobra? No dobra.
Teraz musimy coraz wyżej, coraz wyżej.
Tak, nieźle się to zapowiada.
Wow! A! Co?
Let's go!
Wyprostował to!
Nie spadło!
Jak on to wyprostował? Nie no, jaja sobie robisz.
Tak blisko, tak daleko!
Pierwszy ruch dobry, ale drugi gwóźdź do trumny.
G G. No, szkoda. Nie ciesz się, nie ciesz, bo miałem cię w garści, tylko mi się noga powinęła. No trudno.
Wybieram żelki.
W ciemno.
W ciemno.
Raz, dwa, trzy. Dziękuję, dziękuję.
Ale jakie ja mam piękne!
O, ty masz zjawiskowe te sushi żelkowe.
Kolorowe!
No, to jest mocne.
Ej, patrz, nawet jest taki sam! Jeden do jeden. Jak tu jest różnorodnie. Ej, to mnie bardzo ciekawi, taka pianka.
No, żelka z pianką, zajadaj. A ja sobie zjem rybkę. A co?
Ej, dobre.
Tak?
No, kwaśne.
Ale wolałabyś jeść normalne sushi, czy sushi z żelek?
Zależy jakie. Bo na przykład ja lubię tylko pieczone sushi.
Ja wam powiem tak, moje sushi całkiem niezłe. Na pewno sobie mamy też wasabi, więc trzeba poczuć dokładnie tak.
Krabik.
Wasabi power.
Mm.
Mhm. Mhm.
Ale to się... Ja ze swojego jestem zadowolony. Ty widzę też.
Ja też. dziesięć na dziesięć.
U mnie dyszka też.
Konkurencja stara jak TikTok. Osoba, która szybciej przyciągnie szklankę z wodą, nie rozlewając jej i nie zbijając szklanki, za tą linię wygrywa.
<laughs> My to kiedyś walczyliśmy z cztery lata temu w Łomiankach.
My już mamy wprawę. Ale wtedy było trudniej, bo wtedy była szampanówka.
No właśnie.
No to zobaczymy, czy trenowaliście.
Ale ta szklanka jest twardsza. Ostatni trening był cztery lata temu!
No, możecie się wykazać teraz.
Lecimy.
Trzy, dwa, jeden, start! Skupcie się.
To będą bardzo powolne wyścigi.
O nie, jak to...
Justyna, skup się.
Skupiam się bardzo.
Ale nie za bardzo. Żeby się nie
Okej.
Nie roz...
zestresować.
Dlaczego to się tak strasznie...
Dobrze ci idzie. O nie, już.
Ej, co ty robisz? Musisz nawijać!
Nawijam!
Nie tak, nawijasz od... Pociekła mi kropelka.
Justyna, przestań.
Pociekła ci też kropelka. Krystian, ty w ogóle oszukujesz?
Przestań gadać! Jest! Jest!
Dobra, Justyna, masz szansę jeszcze.
Chociaż... Ja do połowy chociaż doszedłem.
Masz szansę. To dalej po prostu.
Tutaj tylko spokój nas urząd.
To...
Nie wylewaj się. Dlaczego się wylewasz? Przecież bardzo to robię ostrożnie.
Namoknie, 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 namoknie.
Musisz, musisz teraz troszeczkę.
Nie namakaj.
Troszeczkę, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Justyna, zawsze możesz poczekać.
Dawaj, bo namaka coraz bardziej.
Zawsze pół godziny możesz poczekać, aż wyschnie.
Justyna, wystarczy centymetr.
Oliwa sprawiedliwa. Oliwa sprawiedliwa, bo ja kręcę.
Aaaa, ale sprawiedliwość! No i co? Przegrałaś.
Żal.
Możemy się napić teraz za to. Mmm. Denaturat, mój ulubiony. To teraz idę w ciemno. Uwaga! Trzy, dwa, jeden, żelka!
Nie, co? Myślałam, że chcesz odsłonić i nie powiedziałeś jeszcze, które wybierasz.
<laughs> Tak, wybieram żelkę, bo nie jadłem żelki długo.
Wybierasz żelkę, tak? Okej.
A, dlaczego? Góra!
Kiszony ogórek! Nie!
Jurek Ogórek.
No, powąchaj!
Co powąchaj, co powąchaj?
Zobacz, czy śmierdzi ogórkiem.
Żartuję, kaktusem. Kaktus. Kaktus?
Nie no, normalnie kiszony ogórek śmierdzi. Koperkiem.
Łukasz, powąchaj, czym to śmierdzi?
Ogórek, ale konserwowy.
No.
Tak, ja myślałem, że to kaktus.
A ja... I to jest ten wielki ogóras kwaśny.
Nie gadaj, one są dobre. Tylko trzeba się nastawić, że będzie ostro kwaśnie. Tak się rozciąga ogóras. Okej.
I mam nadzieję, że jest kwaśny.
Nie pękł. Ja też mam nadzieję. Gotowi? Trzy, dwa, jeden.
Nie jest kwaśny. U Justyny też chyba nie jest. <laughs> A weź tak wypij z niego sok. Jak z butelki.
A wiesz, może być
A weź spróbuj. No, no. I co?
kwaśny jak cholera. Chcesz spróbować?
No, zagryź sobie teraz żelką. To będzie super pomysł.
Przecież to jest super rewolu- rewolucja jelitowa gwarantowana.
<laughs> No spróbuj! Co to za gryz? Oddawaj. Nie umiesz jeść. To się robi tak.
Ale niedobry!
No.
Kiszony ogórek normalnie.
Ale z ogórkiem lepiej smakuje.
Przestań.
Dla mnie mocna jedenastka.
Ja mam dość żelków na dzisiaj.
A wy napiszcie w komentarzu, którego z żelków, którego my dzisiaj oczywiście jedliśmy, zjedlibyście najchętniej.
Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subujcie kanał, wpadajcie na nasze Instagramy, TikToki, link macie w opisie, a my się żegnamy i widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!
Obstawię ci gryza. Okej?
Ja też.
<laughs>
Chcesz?